Dostaniecie się do rady.
Z wszystkimi, którzy podobnie myślą jak my. My się chcemy zniżyć do mieszkańców, a nie brylować tylko na swoich krzesełkach. Mówię o momencie, w którym byśmy na tym krzesełku mieli okazję usiąść. My nie chcemy. Wszystkich, którym jest bliski status życia, możliwości pracy każdego człowieka mieszkającego w tym rejonie.
Że tak powiem, nie przekreślamy żadnej opcji politycznej, tak?
Żadnej opcji, żadnej opcji.
Uważamy, że jeśli jest sensowny, rozsądny i to uważam, że warto współpracować, warto współdziałać, bo mówię tutaj w tej chwili, no to też trzeba powiedzieć.
Jeżeli...
Ja uważam, że to jest historyczny moment i historyczna chwila, kiedy znowu mamy okręgi jednomandatowe. To jest bardzo ważne, bo uważam, że w tej chwili jakby przestaje to służyć partiom politycznym, tak? Bo w tej chwili jest tak, że nie trzeba należeć do partii. Wystarczy samemu stworzyć komitet jednoosobowy i też wystartować w okręgu. To w tej chwili daje nam takie możliwości i dlatego też no, myślę, że w tym kierunku trzeba iść.
Jeszcze raz podkreślam, że w gronie Komitetu Wyborczego, naszego Komitetu Wyborczego, nie ma żadnej osoby, która jest członkiem jakiejkolwiek partii. I myślę, że będziemy zachowywali ten status, że jesteśmy organizacją, że jesteśmy komitetem wyborczym bezpartyjnym. Chcemy zachować tą opcję. To jest dla nas bardzo ważne.
I tutaj też nawiązałbym ewentualnie do tego, co pan Andrzej tutaj nam tutaj powiedział, bo też to jest dobre, bo w tej chwili powoli, moim zdaniem, dojdzie do odpolitycznienia, tak? Bo gro, mam nadzieję, nowych radnych, które wejdą, też nie wejdą z ugrupowania. I widać, że chyba przykład musi iść z dołu, a nie z góry, tak? Żeby pewne rzeczy zostały tutaj postanowione, a z drugiej strony, że tak powiem, my tutaj żyjemy na swoim terenie, rządzimy się tutaj całkiem innymi zasadami i dla nas jest ważna ta mała ojczyzna, tak? Te sprawy, które dzieją się tam u góry, czasami nie mają przełożenia. Przeanalizowaliśmy kilka przypadków takich, kiedy rzeczywiście, kiedy burmistrz jest z innej opcji, rada jest z innej opcji i całkowicie sobie dobrze radzą. Czasami jest tak, że burmistrz jest apolityczny, rada też jest inaczej złożona i naprawdę nie ma w tej chwili to żadnego przełożenia, że jest, że tak powiem, ciąg partyjnienia aż do dołu, do samego samorządu.
Andrzej Gruba, Głos Pomorza. Pani Wando, będzie Pani kandydowała na burmistrza Bytowa?
Potrafię powiedzieć, jeszcze grupa nie zadecydowała.
Ale Pani kandydatura była przedstawiana na wcześniejszych spotkaniach, kiedy Państwo próbowaliście budować koalicję szerszą.
Ale tak, tylko że to nie byłam ja przedstawiana.
To było w innej formule pani radna.
W innej formule.
To w innej formule było przedstawiane, także mam nadzieję, że tutaj też no, Kierujemy się taką raczej sprawą, że tak powiem, wspólnego wyboru.
Rozumiem.
Czekamy, dogrywamy listy i też chcemy, żeby ta kandydatura zapadła jednogłośnie.
Ale rozumiem, że grupa będzie miała kandydata na burmistrza, tak? Bytowa.
Będzie miała.
Będzie.
Będzie miała, dlatego i będziemy rozmawiali z ludźmi, którzy będą z naszej listy kandydowali na stanowisko radnych. Ich również się spytamy o to, kogo widzą.
Rozumiem, państwa grupa wystawi listę, rozumiem, do Rady Miejskiej w Bytowie, być może do Rady Powiatu Bytowskiego.
Raczej również do rady.
I gdzieś jeszcze?
Nie.
Aha. Czyli Rada Powiatu Bytowskiego, Rada Miejska i Rada Miejska w Bytowie.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
I kandydat na burmistrza, tak?
No i kandydat na burmistrza, no tak, też wcześniej.
No i będzie na pewno kandydat na burmistrza, będą
Tak. Kandydat.
Tak.
kandydaci do Rady Powiatu i będą kandydaci do Rady Miasta. O, może w ten sposób powiem.
Tutaj też
Tylko że nikt się nie wystawia, nie wychodzi przed szereg, my również. My się dopiero uczymy.
Tutaj
My się dopiero uczymy. Proszę wybaczyć, my jesteśmy bardzo zdenerwowani, zażenowani tą rozmową i dlatego, że jeżeli się występuje pierwszy raz, no nie wątpię, jeżeli się występuje pierwszy raz przed mediami,
A dlaczego zażenowani? A my nie.
można popełniać błędy.
to można stracić możliwość logicznego.
Ale mówiąc żartobliwie, pani już występowała przed mediami, pani Wando, także.
Nie, ale tu możemy powiedzieć, bo pani,
Nie, mówię,
Przy okazji przedszkoli, także.
mimo że pani jest speszona, ale
ale to było chyba...
Aha.
naprawdę dała taki praktyczny przykład, jak szybko znalazła okulary, prawda, w torebce. To znaczy, że ma porządek i jest dobrym
Dobrze jest. W porządku.
Nie.
gospodarzem.
A rzadko w torebce jest porządek.
Także.
Zauważyłem, też to zauważyłem.
Tak.
wiesz.
Ja uważam, że w dzisiejszym czasie i dzisiejszych przyszłych wyborach należy się pokłonić dołowi, a nie górze. I chcemy to uczynić.
Tutaj też może nawiązując do tego, też myślę, że lada dzień, mam nadzieję, że tutaj z panem Andrzejem troszkę nam podpowie, będziemy chcieli też pewnie kogoś poprzeć, ewentualnie do Sejmiku Wojewódzkiego, tak, to będzie też tutaj nasza jakaś ewentualnie, że tak powiem, decyzja w tym wszystkim, ale no czekamy, bo jednak, no mówię, jest jeszcze troszeczkę czasu.
I tutaj już może się włączę w tą dyskusję, jeśli chodzi o wystawienie kandydatury. Tutaj chcemy tą formułę zmienić, żeby nie wcześniej, tylko aż jest pełna lista, bo ci przyszli kandydaci na radnych są przedstawiciele jakiejś naszej społeczności, żeby to było takie, oni poczuli, że mają realne przełożenie na to, kto na tym stanowisku ma być. Bo dotychczas ci nasi włodarze, no przykrością, bo jako radny to muszę stwierdzić, bo to z autopsji nas własnym sobie nieraz doświadczyłem, że nie umią słuchać społeczeństwa, tylko do nich mówić. I to jest, my chcemy to odwrócić. I dlatego skutkiem ma być tego takie właśnie podejście, zachęcić do szerszego uczestnictwa w ogóle w wyborach przede wszystkim, bo na dzień dzisiejszy bardzo duża część społeczeństwa jest po prostu, nie bierze czynnego udziału i przez to mamy to, co mamy, można powiedzieć tak kolokwialnie. I idąc jeszcze dalej, po prostu Największe przedsięwzięcia muszą być konsultacje, ale uczciwe. Nie pseudokonsultacje, tylko najpierw rozmawiać, potem coś planować, a nie najpierw plan rzucić i potem naginać go i po prostu narzucać, tak trzeba powiedzieć. I to jest, przykłady są takie, no nie chcę tu dzisiaj tu mnożyć, nie o to chodzi, nie po to, żeśmy się spotkali, na pewno będzie okazji więcej, ale w tym kierunku chcemy iść. Żeby ludzie autentycznie poczuli, że mają realny wpływ na to, co w tej małej ojczyźnie po prostu ma się dziać. Bo
No tak, ale wcześniej Państwo w sumie, bo Pan mówi teraz, przepraszam, wejdę w słowo, że rozumiem wszyscy kandydaci, tak, czy może osoby spoza, nawet osoby, które nie kandydują, a są w stowarzyszeniu, będą decydowały o kandydacie na burmistrza Bytowa. Ale wcześniej Państwo już proponowaliście w innym układzie kandydata na burmistrza Bytowa, bez
nie, ale
Ale mam nadzieję, znaczy się,
konsultacji, tak? Takiej szerokiej.
nie, to,
Nie no, jakieś tam
nie, w sumie
nie, to
jakieś są koncepcje i
to nie była propozycja, rozmawialiśmy może w jakimś tam szerszym układzie, ale oficjalnie nigdzie nie padła żadna kandydatura na burmistrza, żadna.
tak na 100% żadna, a to była układanka, bo mieliśmy iść grupą, jak Państwo wiedzą, i to po prostu wynikało z tego, że
padło.
Padło,
każdy, no ale
Padło, padło, padło.
oczywiście, że padło.
każdy zgrupowanie coś tam kombinował.